Kocham życie. Miejsce, czas, przestrzeń do nich. Odnoszę moje życiowe perypetie. Jeszcze jest pokarm, woda, powietrze, bez których przeżyć nie sposób. I takie moje życiowe motto. Bądź pozdrowione moje życie, które jesteś spotkaniem na balu charytatywnym zgromadzeń i osób. Nie biorę się z życiem za bary, nie mocuję się z nim jak zapaśnik, ale tańczę z nim dostojnie jak dawny francuski arystokrata albo stary chiński mandaryn. Bierze się to z praktycznej zasady, że jeśli masz osobliwy jeden klejnot, sejf ci jest niepotrzebny. I to, co cenne, cieszące oczy, może być zawsze przy tobie. Więc tańczę przez wszystkie cztery pory roku miłosnego walca, czardasza, mazura, a nawet tango z moim życiem, klejnotem osobistym ciągle, kiedy się da i gdzie się da, z zamiarem absolutnie czystym spełnienia swojej roli fordansera tu i teraz najlepiej, jak potrafię, a szczęście patrzy życzliwie z boku, uśmiechając się jak anioł, aż czas jakby zdziwiony przystanął, bo wie, co chcę wyznać, że kocham życie. dwudziestego drugiego kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku.